Witam Was, zodiakalne byki, serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie na miesiąc od siódmego września do siódmego października. Cały miesiąc robimy czytanko miesięczne dla Was. Niektórzy wiedzą, jak u mnie czytanka miesięczne wyglądają, inni nowi, nowe osoby może nie wiedzą. E, energie główne plus karta rada, miłość, single, miłość, związkowce i ka-, e, sprawy materialno-finansowo-zawodowe. Te trzy kwestie sobie sprawdzamy. E, I co, kochani, warto sprawdzić swój ascendent. Film, do, jeśli macie ascendent na przykład w lwie, no to film osobny znajdziecie na moim kanale. Wszystkie czytanka będą opublikowane jak najszybciej. Każdy znak ma swoje osobne czytanko, więc jak macie ascendent w innym znaku, no to wiadomo, że na inny znak przejść um, trzeba wtedy. A ascendent warto sobie zawsze sprawdzić, czy tam znak słoneczny, czy księżycowy, więc e, zachęcam, polecam. I co? Zachęcam Was również do zostawienia reakcji, do polubień, do komentowania, do zasubskrybowania mojego kanału. Przybywa nas coraz więcej, więc cieszę się bardzo. Oby tak dalej. Dziękuję Wam za Waszą aktywność. Byki, nie będę już mówić, tylko zacznę mówić, czy też czytać dla Was karty. Byczek, co dla byczka? Co dla byczka? Miesiąc od teraz, miesiąc od teraz, od siódmego do siódmego. Od siódmego września do siódmego października. Trójka kielichów, hulaj dusza, piekła nie mam. No, no, no. Czwórka, nie monet, mieczy. Miecze. No i mamy równowaga. No w równowadze będą byki, a jak inaczej. Trochę poszalujecie, troszkę poimprezujecie, później odpoczniecie i wszystko będzie w równowadze, w balansie. No, jak u byka. Rada. Eee, Okej. Paź monet, single, co u singli? Miesiąc od teraz.
Dziesiątka buław, przeciążenie jakieś jest. Byk ma dosyć już bycia albo singlem, albo trafiania na niewłaściwych facetów. No, królowa monet. Albo facetów, co to kobiety mają. Albo facetów żonatych, co... No, no, no właśnie, no o to chodzi. Eee, związkowce. O, związkowce, proszę, proszę. Cesarzowa. I diabeł, ale rzeczy się dzieją u byka. Praca, finanse. Co, rycerz monet, czwórka kielichów i sprawiedliwość. Dobrze, drogie byki, no co? Trójka kielichów, zabawy jakieś tu się pokazują. E, trójkąty nawet mogą być, tak jak mówiłem, u singli, tak jak się pokazało przed chwilą zresztą. Mogą być faceci, co już są zajęci, fa- kobiety mają. I, e, albo to odkryjecie przypadkiem, albo będziecie o tym wiedzieć, ale mimo to, to coś ściągnąć, ale w końcu się wkurzycie, powiecie dość tego. Tutaj jakaś, jakiś trójkąt, jakaś zabawa, możecie wejść nawet w jakiś romansik, ale później wszystko może się uspokoić. Wiecie co, troszkę pokazuje mi się uważać na osobę, która, to jest dla singli, e, gdzieś tutaj się pokazuje, niby z wami jest, później gdzieś znika, kilka dni się nie odzywa, później znowu się pokazuje. Wiecie o co chodzi? Pojawiasz się i znikasz, i znikasz, i znikasz. Taka osoba mi się tutaj pokazuje, bo próbuje dwie sroki za jeden ogon pociągnąć. Um, także tutaj uważać. W każdym razie jakieś, nie wiem, e, imprezy mogą wam się szykować, przyjęcia, urodziny, imieniny, bądź jakiś dobry, dobra wiadomość, która idzie, coś będziecie świętować. A może już coś świętowaliście? W każdym razie jakiś, e, jakieś szczęście, jakiś sukces może to chodzić ewentualnie o kwestie zdrowotne, że dobra wiadomość w kwestiach zdrowotnych, że leczenie się uda, albo że się mm, zostaniecie uleczeni z czegoś. Ja tutaj nie jestem lekarzem, pamiętajcie o tym, więc też w tych kwestiach zdrowotnych zawsze jestem ostrożny, ale coś dobrego tutaj, dobra energetyka mi się pokazuje. Albo będziecie szaleć, poznawać nowe osoby, albo coś świętować, albo świętować um, dobrą wiadomość, jakiś e, progres. Dalej pokazuje mi się karta czwórki mieczy. Mówię, albo osoba, z którą będziecie mieli do, do czynienia, no tutaj mocno trójkąt się pokazuje, czy jak jakiś facet to z trójkątem i dlatego się tak pojawia się i znika. W każdym razie, um, dalej jakieś leczenie może was czekać, jakiś odpoczynek, jakiś urlop, Nie wiem, czy jakieś wakacje byki późniejsze będą brały teraz jesienią, czy być może no, zdrowotny, zdrowotny urlop, chorobowe na przykład, coś takiego tu się pokazuje, albo po prostu odpoczynek. A może być też tak, że nie wiem, gdzieś początek, pierwsze tygodnie miesiąca um, byk się bawi, byk imprezuje, byk świętuje, a później jakby robi sobie przerwę i myśli, dobra, teraz nie wychodzę, teraz e, zajmę się sobą, teraz odpocznę, skupię się na sobie. Coś takiego. Ale później na koniec miesiąca karta równowagi, więc tak naprawdę ten miesiąc będzie taki, wiecie, z jednej strony coś się dzieje, z drugiej strony jest cisza i zaraz znowu coś się dzieje i jest cisza. Wiecie, tak, taki mieszany miesiąc się pokazuje, ale wszystko jest w stabilizacji, wszystko jest w równowadze. Jak ważne kwestie Was czekają, załatwicie. Jak na coś czekacie, to będzie to pomyślna wiadomość, pomyślny rozwój kwestii sprawy. Mamy pazia monet tutaj, więc karta mówi o zainwestowaniu w jakąś ofertę, w jakąś osobę ewentualnie, a, ale bardziej tu to pod kątem zawodowym na to patrzę. Jak będziecie mieli ofertę, szansę albo zmian- na zmianę pracy, albo na lepszą funkcję, żeby to przyjąć, bo idzie do Ciebie coś stabilnego. E, stabilna oferta bądź jakaś szansa. No, ewentualnie jeśli by Wam zaproponowano jakieś leczenie, a Wy macie podjąć decyzję tak czy nie, no to tak. Wiecie, o co chodzi, bo jakaś oferta przychodzi, no myślę, że w kwestiach finansowych em, przede wszystkim, bądź w kwestiach pracy. Może szukacie pracy, to znajdziecie jak, jak najbardziej. Em, jeśli zaproponują Wam wyższą funkcję bądź inne stanowisko, no warto tu coś przyjąć. Em, przede wszystkim karta mówi też zainwestuj w siebie. Zainwestuj w siebie, um, bo być może, może być tak, że byk gdzieś w tym miesiącu bardzo mocno będzie patrzał na innych i troszkę, żeby wszystkich innych zadowolić, bo naprawdę tutaj jesteście z każdej strony. Jak ktoś czegoś potrzebuje, troszczycie się, martwicie się, a tutaj też Paździerz mówi o tym, że zainwestuj w siebie, kup sobie coś na przykład też. Wiecie, o co chodzi, zadbajcie o siebie. Tutaj też przy tym wypoczynku to bardzo mocno się pokazuje. Zainwestuj w siebie, w swoje zdrowie, a nie w osoby, które ci to zdrowie odbierają. Może tak. Single, no co jest przeciążenie, jakaś kobieta mi się pokazuje, byk panna koziorożec, być może wasz facet. Może być to też była, nie musi być, że on z nią jest teraz, ale może też być była kobieta faceta. Byk jest przeciążony, by, byk jest zmęczony, byk ma dość. Wybawicie się w tej trójce kielichów i tak to będzie, że poznacie um, facetów, którzy albo chcą czegoś przelotnego, przygodnego, albo facetów, którzy są zajęci i szukają zabawy, albo faceci, co są zajęci, szukają zabawy, ale nawet o tym nie powiedzą, że kogoś mają i wy sami o tym się dowiecie.
Więc tak. Ogólnie przeciążenie u singli, więc możecie się rozczarować jakimiś znajomościami, albo będziecie trafiać na facetów, co już są zajęci, albo gdzieś ta była jeszcze się kręci wokół niego, być może facet jest uzależniony od niej, albo wspólny dom, wspólne finanse, wspólna praca, wspólna firma, coś takiego tu mi się pokazuje dziwnego. Ale patrzcie, karta znowu mi pokazuje, że w kwestiach zawodowo-finansowych tutaj możecie się wybić. Karta też jakby radzi, czas na te związki no jest taki, te nowe relacje, no nic to korzystnego nie przyniesie, bo ty będziesz musiała nosić spodnie w tej relacji, bo ty będziesz musiała starać się o względy tego faceta, bo ty będziesz musiała to utrzymywać, bo on myśli tylko o zabawie, on myśli tylko, żeby się zabawić i tyle. A wróci do żony, a ty tutaj jakbyś chciała, żeby coś tego było, to byś musiała się starać i tak dalej, wiecie o co chodzi, więc to jest takie no męczące i nie ma sensu tak naprawdę, skoro facet tak podchodzi do tego, mm, ale też mogą być faceci, co wam nie mówią o swojej kobiecie, a kobiety mają. Czyli jak się dziwnie zachowują, to już wiecie dlaczego. A u związkowców, no cesarzowa jest, byk jak nic i koziorożec się jakiś pokazuje, nie wiem, ognisty, nie wiem, czy coś ognistego w łóżku z koziorożcem byk by miał? Ognisty romans albo z waszym facetem, stałym partnerem. Eee, mógłby być były. Muszę to powiedzieć, no, czy przekaz jest dla związkowców, ale no, czasami też się pokazują byli faceci w tych e, przekazach. Może być jakiś ktoś były i tutaj idziecie do łóżka. Coś przelotnego? Nie u wszystkich byków, zaraz mnie zjecie, że gdzie były, ja z byłym, nic nie ten. Nigdy nie wiadomo. A w każdym razie u niektórych może coś takiego być, że gdzieś się spotkacie, gdzieś jest jakieś przyciąganie. No tutaj było niby na zasadzie dajemy sobie spokój, ale gdzieś, um, gdzieś ciągnie. Ciągnie wilka do lasu, jak to się mówi. Ogólnie w miłości dobra energetyka, ale uważać na rolę matki, czyli tak jak mówiłem wam też na początku, wszystko dla wszystkich chcecie, e, wszystko dla wszystkich zrobicie, a o sobie nie pomyślicie. Tutaj uważać na rolę matki, żebyście faceta nie rozpieściły, żeby później nie było, że będziecie jak mamusia, przynieś, podaj, pozamiataj, e, wszystko dla synusia. Więc tego nie robimy. To jest rada, no co zrobicie, zależy od was, tak? Dobre też sprawy łóżkowe, ale uważać, no bo nie wiem, czy planujecie dziecko, czy nie planujecie dziecka, ale jak nie planujecie, no to uważać. Jak planujecie, dobry czas na to, bo w łóżku będzie ogień u byków związkowców. Wasz facet się normalnie zacznie palić, także będzie, będzie się działo. No i energia matczyna, czyli też jakiś dzidziuś mógłby być gdzieś w drodze. Tak byki będą szaleć. Tak byki będą szaleć. Patrzymy, co w pracy się dzieje. I znowu jakaś korzystna oferta, coś na dłuższy plan, ale byk się zastanawia, byk nie wie, co zrobić. No niby fajnie, że to jest, ale mi tu w sumie nie jest tak najgorzej. No i czas decyzji. Będziecie coś doprecyzowywać. Coś będzie trzeba doprecyzować i podjąć ostateczną decyzję.
Coś do Ciebie przychodzi, ale karta mówi tutaj, ty się obudź, byku, bo możesz tego nie zauważyć, może ci to umknąć koło nosa, sprz- yy, sprzed oczu. Więc byki będą troszkę rozkojarzone, niby chce wam się czegoś nowego, coś nowego przychodzi już, ale byki się zastanawiają, byki myślą, no i tu będzie trzeba podjąć ostateczne decyzje. Tutaj e, być może będziecie z czymś zwlekać i w końcu gdzieś jakaś, nie wiem, albo wasz pracodawca, albo nowy pracodawca, albo obecny pracodawca powie wam, decydujesz się na tą nową funkcję, czy nie, albo decydujesz się na tą nową pracę, czy nie. Oprócz tego, e, jeśli mieliście, no nie wiem, jakieś kwestie sądowe, urzędowe, jakieś papiery mi się tu pokazują, załatwianie czegoś w sądzie, w urzędzie, albo się dowiecie o jakiejś sprawie sądowej, jak czekacie na termin, albo ta sprawa się odbędzie, albo już nawet będzie jakiś, no, wyrok, postanowienie sądu, postanowienie urzędu. Coś takiego tu się pojawia. Czyli też sprawy urzędowe, sądowe będą załatwiane. Nie myśl za dużo, działaj, realizuj, bo to jest ten czas, tym bardziej, że masz możliwości jakieś do tego, żeby zmanifestować to, na czym ci zależy. Tylko musisz się obudzić, tylko musisz mieć swój cel przed oczy, oczami. No nie jest źle, byki, nie jest źle, naprawdę nie jest źle, tylko tutaj na jakieś takie zawieszenie z głową w chmurach troszkę będziecie. Albo was przytłoczą sprawy urzędowo-sądowe, albo e, finansowo-zawodowe. W każdym razie coś stabilnego do ciebie idzie, coś na dłuższy termin, warto to przyjąć. I no czas ostatecznych decyzji, więc zapadnie ostateczna decyzja. A więc tak to wygląda, drogie byki. No co, wszystkiego dobrego dla Was. Pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent, słońce, czy też księżyc. Czytanie dla Waszego ascendentu znajdziecie na mojej stronie głównej, na kanale na YouTubie Magia Tarota. Trzymajcie się ciepło, wyciągnijcie to, co najlepsze, co dla Was, co dla Was, co nie dla Was, zostawiacie za sobą. Zachęcam Was raz jeszcze do zostawienia polubień, komentarzy, zasubskrybowania mojego kanału, czy też udostępniania moich czytań. Dziękuję za Waszą aktywność. I co? Wspaniałego miesiąca dla Was. Trzymajcie się ciepło, wyciągnijcie wskazówki, wyciągnijcie rady i działajcie, bądźcie sobą. Miesiąc nie jest zły, naprawdę. Mogło być gorzej, więc nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia gdzieś w kolejnym czytanku na moim kanale.